Siemano, mam tutaj trzy przesyłki, a w każdej z nich znajduje się Deora dwa. Modele te kupiłem w jednym z poprzednich odcinków na głównym kanale, no a dzisiaj je sobie otworzymy, zobaczymy, jak wyglądają. No i żeby ten odcinek nie był za krótki, to na koniec otworzymy sobie jeszcze taki kozacki Team Transport. No a zaczniemy sobie od tej najmniejszej przesyłki, ona jest z O L X-a, w środku powinna być Deora dwa na krótkiej karcie. No jak patrzę na to pudełko, to jest w naprawdę dobrym stanie, wszystko powinno być ok, więc lecimy z unboxingiem. Na unboxing przygotowałem sobie karambita, nie należy on do najostrzejszych, ale chyba da radę. Rozcinamy paczuchę. No i sprawdźmy, czy nie zostałem oskamowany. No i nie zostałem. W środku jest Deorka, już ją wyciągam. No, prezentuje się elegancko, jest naprawdę w fajnym stanie. Co najważniejsze, nie jest pęknięta, dotarła do mnie cała i zdrowa. Jest to chyba w ogóle najstarsza krótka karta w mojej kolekcji, jaką obecnie posiadam. No i ta konkretna Deorka to jest chyba rok dwa tysiące jeden, przy tych starszych kartach chyba dodawało się plus jeden od tego roku, który tutaj widnieje. Chociaż jak teraz patrzę tutaj na to logo, to wydaje mi się, że Deorka może być myjnikiem z dwa tysiące drugiego o numerze osiemdziesiąt jeden. Z tyłu mamy jeszcze to O G logo, teraz to nowe logo jest takie trochę bardziej długie, to było takie krótsze, bardziej zbite. Na tyle tutaj jeszcze jest fajna grafika z torami. No ale wracamy na front i co my tutaj mamy? Na pewno tak średnio podobają mi się te wszystkie tutaj napisy. Jest to po prostu taka uwaga, że wiecie, że Hot Wheels nie jest dla dzieci do trzeciego roku życia, że zawiera małe elementy. No jednak lepiej, jak to jest gdzieś z tyłu. Troszeczkę psuje ten wygląd karty, ale sama grafika, zobaczcie, tutaj w tle jest takie niebieskie auto, to takie stare logo zgniecione, no karta naprawdę mi się podoba. Co do samego modelu, jak ktoś widział odcinek o moich Deorkach, to taką już posiadam, ale mam ją na długiej karcie, a nie na krótkiej. No a fajnie byłoby zebrać wszystkie, i długie, i krótkie karty. Dla porównania mam tutaj Deorę właśnie na długiej, zobaczcie, ona ten znak tutaj, uwaga, małe elementy, jest naprawdę mniejszy, jednak ta karta krótka była dystrybuowana do różnych krajów i po prostu tutaj jest ten napis, ale w każdym języku, a na długiej karcie jest tylko i wyłącznie po angielsku. No a kolejna różnica, która od razu rzuca się w oczy, to to, że w Stanach mają dożywotną gwarancję na samo autko, jak i na wszystkie plastikowe części. No niestety my w Europie takiej gwarancji nie mamy, ona realizowana jest tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych. Nie wiem, czy ona tyczy się tych nowych modeli, no ale jak widzicie, kiedyś ją dawali. Plus jak Stany, to zawsze jakiś konkursik czy coś takiego, no u nas tego niestety nie było. Trochę różnic jest, ale jednak jakoś tak chyba wolę te krótkie karty niż długie. Wiadomo, na długiej widać ten arcik o wiele ładniej. Zobaczcie, tutaj mamy całe auto, na krótkiej nie dość, że go nie ma całego, to jest w ogóle tak zoomowane, że praktycznie widać tutaj całą felgę. No i w końcu mam i długą, i krótką kartę, więc mega się cieszę, że tą krótką udało wyłapać się na O L X-ie.
No i którą pakę weźmiemy tutaj następną? Ta była z Allegro, ta była z Vinted i ja chyba zacząłbym od tej z Vinted, czyli od tej. Ona przyszła do mnie w ogóle z Rumunii. Jest to paczucha z Rumunii, ja postaram się tutaj już zacząć tą folię rozcinać, żebyśmy się dostali do środka. O, w ogóle jest w tym, w jakimś kartonie po butach, spoko. Ale ta Deora nie ma prawa się zepsuć, bo ona jest w fabrycznym blistrze. Ale zabezpieczona jest naprawdę nieźle. Zobaczcie. No i wielki unboxing. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mega dużo gazet, ale pod spodem. O, jeszcze folię bąbelkową. Elegancko. No i to jest mocny naprawdę zawodnik w mojej kolekcji Deorek. Bang. No i zobaczcie, jest to Deora z serii Originals. Ta seria wyszła w dwa tysiące drugim roku. Tutaj mamy napis Exclusive, bo była ona ekskluzywem i była sprzedawana w Stanach Zjednoczonych w sklepie Target. I tylko i wyłącznie tam można było ją kupić. Cała seria składała się z dwunastu modeli i co ciekawe, ta seria Originals wyszła tylko i wyłącznie raz, tylko i wyłącznie w dwa tysiące drugim roku. Później już nie była kontynuowana. Z ciekawszych modeli w tej serii to na pewno tutaj Fantastic był w Spectra Flame'ie, no i Purple Passion to również był lakier Spectra Flame. Ogólnie wszystkie modele to są oryginalne designy zrobione przez Mattela, więc można powiedzieć, że same kosmosy. Opakowanie jest naprawdę fajne, zobaczcie, ono jest wsadzone w taki fabrycznie zgrzany blister, nie da się wyjąć tej karty ze środka. Troszeczkę tutaj mamy takich elementów, można powiedzieć, że trzy D, fajnie się tu palcami po tym przesuwa. Nawet wypukłe mamy tutaj logo Hot Wheels, widzicie? Karta naprawdę jest fajna, a przechodząc do samej Deory, to jest ona praktycznie cała czarna. Mamy tutaj kółka z taką czerwoną linią, oczywiście ta czerwona linia ma nawiązywać do oryginalnych Hot Wheelsów Redline, które charakteryzowały się głównie tym, że właśnie miały kółka z taką czerwoną kreską. Bardzo fajne czerwone deski z logiem Hot Wheels mamy tutaj na pace. Pomiędzy deskami jeszcze jest taka fajna grafika, dobrze to siedzi, naprawdę. Chromowany w modelu jest dach i chromowany jest ten pałąk z tyłu. Wymalowane są lampy, co jest naprawdę rzadkością w przypadku Deory dwa. Z przodu również mamy wymalowane lampy i chromowany ten panel przedni. Szybka jest czerwona, więc dobrze fituje do tych desek. No model naprawdę, naprawdę kozacki. Ja łącznie z przesyłką dałem za niego około sto trzydzieści złotych, co myślę, że jest naprawdę git ceną. No i zaraz zrobimy unboxing trzeciej Deory, ale najpierw biorę te dwie. Muszą polecieć tutaj na półeczkę z Deorami. Będę musiał jakoś tutaj zrobić lepszy porządek. Ta na krótkiej karcie leci do kart. Powoli to w ogóle kończy mi się tutaj miejsce. Tutaj mamy jeszcze tą Originals, ona tu już praktycznie, że na styk wchodzi, no a musimy otworzyć jeszcze jedną. No i ostatni karton, a w nim Deora, na którą czaiłem się naprawdę dosyć długo, bo w sumie ponad rok. No i tak się składa, że w tym odcinku z całej mojej kolekcji Deora dwa udało się zgarnąć ten model na Allegro. I na Allegro to on w sumie kosztował połowę tego, co one oryginalnie kosztowały na Mattel Creations. No ale o cenie pogadamy zaraz, otwórzmy tą Deorkę, bo naprawdę nie mogę się doczekać tego, jak wygląda. Komisyjne otwarcie, no karambit to nie był najlepszy wybór, niestety to jego ostrze nie należy do najostrzejszych, ale jakoś damy radę.
No i zobaczmy, co tu jest w środku. Zapakowana w folię bąbelkową. Czy już ją widać? Już ją widać, ale jest tyłem. Ty, w ogóle jeszcze Skittlesy są w zestawie. Ale zajawa. Dostałem jeszcze taką małą paczuchę Skittlesików, no ale najważniejszy jest tutaj ten model. Ja go wyciągam i już go otwieramy. I uwaga, bang, Deorka dwa ze współpracy z Adidasem. Deorkę zaraz pokażę wam z bliska, ale obczajcie w ogóle, w jakiej cenie ona była na Mattel Creations. Ona wychodziła za sto pięćdziesiąt pięć złotych plus dostawa. No a ja kupiłem ją na Allegro za siedemdziesiąt złotych z darmową dostawą ze Smartem, więc naprawdę kozacki deal. No wyłapałem ją praktycznie za pół ceny. Grafikę na Deorkę w ogóle projektował projektant Sean Wotherspoon i co ciekawe, on w ogóle jest mega buciarzem, projektował trochę butów. Jak wpiszecie sobie jego imię, nazwisko w Google'a, to od razu wyskakują jakieś najeczki ze współpracy z nim. No jak ktoś siedzi w butach, to na pewno kojarzy te Air Maxy albo te Superstary z Adidasa. To jest również współpraca z tym ziomeczkiem, z którym wyszła właśnie ta Deora. No i jest to na pewno jedna z mocniejszych Deorek w mojej kolekcji. Ja w ogóle uwielbiam, jak Hot Wheels robi takie współprace, czy to z artystami, czy to z jakimiś markami modowymi, wiecie, Gucci, Moncler, była współpraca z Arshamem, właśnie ta fajna z Adidasem, oprócz tego współpraca z Nike'ą i model wzorowany na butach Paula George'a. No mega dużo takiego tematu, uważam to za naprawdę fajne smaczki, że do po prostu zwykłego resoraka, do zwykłego autka można przemycić trochę takiego tematu, czy to streetwearowego, czy to po prostu modowego. A, no i jeszcze mi się przypomniało, przecież jeszcze było E trzydzieści Supreme. No i jeszcze niedawna współpraca, czyli ten model Not Wheels ze współpracy z Mischief, równie kozacki. No ale spójrzmy na Deorę, naprawdę śliczny arcik. Oczywiście jest to Color Shifters, czyli po włożeniu do wody zmienia kolor. Zobaczcie tutaj to logo takie w słońca, nie wiem, czy to jest logo tego ziomeczka, czy co, ale wygląda naprawdę fajnie. Tył karty raczej standardowy, mamy tutaj pokazane właśnie, jak Deora zmienia kolor pod wpływem temperatury. Tutaj jeszcze mamy logo Adidasa, aby potwierdzić właśnie tą współpracę. No i rzućmy okiem na Deorę, zobaczcie. Kurczę, no uważam, że ta grafika na niej wygląda naprawdę świetnie. Bardzo dobrze to wygląda. Zobaczcie, tutaj jest takie logo z płomieniem, jak normalnie na Treasure Huntach. Tutaj ono jest w ogóle bardziej złote, jak na Super Treasure Huntach. Mega fajne nawiązanie tą grafiką. Spód wygląda na metalowy, ale to bym musiał jeszcze na Google się upewnić, czy aby na pewno, czy po prostu plastik chromowany. Ciężko aż tak po wadze wyczuć, ale bardzo możliwe, że jest to metal. Z tyłu światła niewymalowane, no ale grafika naprawdę nadrabia. Z przodu również świateł nie mamy wymalowanych ani nic i to jest ta Deorka na jednym tylko nicie, więc zobaczcie, z tyłu jest jeden nit i z przodu zamiast nita mamy po prostu ten taki klipsik tutaj złapany. No ale tak, kurczę, Deorka jest naprawdę, naprawdę świetna. No i cieszę się, że wlatuje u mnie do kolekcji. Co, bierzemy Deorkę. Zrobiłem tutaj w ogóle troszeczkę reorganizację, żeby minimalnie ładniej to wyglądało. Original stoi tam z tyłu, żeby nie kisiła się między tymi zamkniętymi. Podobna sytuacja w przypadku tej Deorki, która ma płytkę. No i Treasure Huncik na krótkiej karcie też fajnie, żeby był wyeksponowany.
A Deorkę z Adidasa bierzemy tutaj, będzie leżeć po środku. No i myślę, że z daleka wygląda to naprawdę nieźle. Po prostu cała półka w samych Deorach dwa. No i póki co perełka w mojej kolekcji to jest zdecydowanie ta Deora dwa Stoifer z dwutysięcznego roku. Następna mocna sztuka, na którą będę polował, to najpewniej będzie Deora dwa R L C. No a my możemy w końcu sobie otworzyć ten naprawdę fajny Team Transport z Hondą Accord z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zobaczcie, ona jest zrobiona w takim stylu na drag race, a laweta nazywa się Fleet Street, no i wygląda bardzo fajnie. Fajnie, gdyby ta laweta miała ruchomy ten element, najpewniej nie ma, zaraz się przekonamy. No ja właśnie pierwszy raz w życiu będę otwierał jakiś Team Transport właśnie z tą lawetą Fleet Street. Reszta tego setu to zobaczcie, tutaj mamy lawetę Carry On i Porsche dziewięćset sześć Carrera sześć. Oprócz tego Fleet Flyer i Sauber Mercedes C dziewięć. Opakowanie raczej nie będzie mi potrzebne, więc po prostu otworzymy sobie w ten sposób, że je rozerwiemy. No i naszym oczom już prezentuje się ten naprawdę zacny Team Transport. Wyciągamy. Zacznijmy sobie może właśnie od tej lawety Fleet Street. Czy jest ona ruchoma? Ej, coś tu się rusza? Czy ja mam zwidy? Czy ja to zepsuję? Coś jakby się chciało ruszać. Ej, chyba się rusza. <gasps> Oh damn! Ale zajawa. Ej, dobrze. Ale tu chyba ta końcówa już się nie położy na ziemię. Ale sam fakt, że to się rusza. Ej, fajne, fajne. Dobra, zobaczcie, już to chyba rozkminiłem, czyli to się fajnie tutaj porusza, dobrze to siedzi. No i samą końcóweczkę, ona troszeczkę zjeżdża w dół, wręcz można zrobić coś takiego, tylko ona teraz się wykliknęła, widzicie, tu jest totalnie luźno. No ale można ułożyć ją w ten sposób, żeby można było wjechać autem. Później trzeba to troszeczkę leciutko wkliknąć, wkliknąć i wtedy tym zjeżdżamy. Jedyny minus jest taki, że to jest po prostu kawałek plastiku, który trzyma tą pakę i jak będziecie tak robić często, to najpewniej po prostu się wyrobi, ale pod zrobienie jakiejś foty czy pod położenie do dioramy, no to można ułożyć ją faktycznie w tą dobrą pozycję, jakby ta laweta naprawdę zgarniała auto i normalnie, zobaczcie, Hot Wheelsem da się tutaj wjechać bezproblemowo. No więc ta laweta Fleet Street naprawdę bardzo mi się podoba, fajnie ma zrobione te proporcje, zobaczcie, tutaj na pace u góry jeszcze mamy opony, oczywiście wszystkie plastikowe, nie mamy tutaj żadnych Real Riders. Bardzo ładny jest ten czarny lakier, fajnie wygląda. Malowanie zielono-pomarańczowo-czarne. Sama lawetka ma jeszcze wycieraczki z przodu. Oczywiście wymalowane mamy światła. Ciekawe kółeczka Real Riders, dobrze siedzą naprawdę w tej lawecie. Także z tej lawety serio jestem mega zadowolony. No i przejdźmy sobie do Hondy Accord. A Hondzinka wygląda w ten sposób. Oczywiście mamy tutaj metalowy spód. Oprócz metalowego spodu od razu można zauważyć bardzo wąski rozstaw kółek naszych Real Riders. Te ośki naprawdę są wąziutkie. Na pewno nie jest to dwadzieścia pięć milimetrów, Prędzej powiedziałbym jakieś piętnaście osiemnaście. To tylne całe kółko w ogóle chowa się tutaj nam pod błotnik, zobaczcie. No nie jest to fura pod stance, raczej jest to auto zrobione pod drag race. Z tyłu trochę jest mi ciężko stwierdzić, czy to ma symulować wydech, czy bardziej spadochron. W ogóle jest to trochę dziwnie zrealizowane, bo tutaj mamy nit. No tak sam nie do końca wiem, co to jest. No ale wracając do autka, zobaczcie, bardzo dużo jest na nim grafik. Z tyłu mamy oczywiście lampy, logo Hondy, logo Castrol. Na boku również tutaj się bardzo dużo dzieje. Naprawdę ładnie wygląda ten czarny lakier, który nam tutaj się wybłyskuje fajnie. Co prawda nie jest to Spectra Flame. Spectra chyba jeszcze troszeczkę bardziej by błyszczała. Tutaj mamy zwykły czarny. Za mocno tego nie widać, ale zobaczcie, model posiada normalnie lusterka, więc to na pewno jest na plus. No i muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, naprawdę dobrze to siedzi. Z ciekawości położyłbym jeszcze jakieś inne modele tutaj na tą lawetę i zobaczył, jak ona wygląda z innymi sztukami. Wziąłem sobie tutaj R W B K z najnowszego setu Silhouettes. Spróbujmy sobie położyć tutaj R W B K, czy to w ogóle dobrze będzie fitować, jak on jest taki biały. Jak wydaje się być trochę za duży w ogóle jak na tą lawetę, tak troszeczkę dziwnie to wygląda. Spróbujmy jeszcze na przykład z B M W E czterdzieści sześć, czy to będzie wyglądać lepiej. No, E czterdzieści sześć może trochę lepiej, ale chyba faktycznie ten akordzik najbardziej tutaj pasuje. Fajnie te grafiki się zgrywają. Nie wiem, czy nawet takie zwykłe po prostu białe auto tutaj siedzi lepiej. Jeszcze przetestowałbym, jak to będzie wyglądać z elitkami, bo zobaczcie, elitka, ta szczególnie to Porsche, jest naprawdę tutaj małe w porównaniu do R W B K. Zobaczcie, jakie R W B jest ogromne. No i sprawdźmy, czy taki prosiak nie wyglądałby lepiej niż ten akordzik. Co prawda oczywiście malowanie nam się nie zgadza, a rozmiarowo, rozmiarowo Porsche jest chyba aż za małe. Zobaczcie, jak dużo tutaj jest miejsca z przodu. Wsadźmy jeszcze B M na testa, ona na pewno jest trochę dłuższa. I jak to siedzi? No, B M już siedzi nawet dobrze, ale jednak jak jest laweta w malowaniu Castrola, no to ten akordzik w malowaniu Castrola pasuje tutaj najlepiej. Oczywiście z tego Fleet Streeta można by zrobić customa, przemalować ją w jakiś inny kolor, no i po prostu zrobić sobie, wiecie, customika, nie wiem, pod R W B właśnie białego, pod B M K białego, albo w ogóle jakiś zupełnie inny kolor. A jak jesteśmy przy customach, to ja ostatnio zrobiłem taką Suprę i już wam ją pokazuję. Tak się prezentuje Supra. Ją robiliśmy w ogóle na live'ie na TikToku, więc jeśli ktoś mnie nie śledzi na TikToku, no to wpadajcie. Tam mam nick po prostu krajenowaty. I co zrobione było w Suprze? Oczywiście wycięty ten wielki spoiler z tyłu, tutaj widać taką małą dziureczkę po nim, to by można jakąś szpachlówką zategować, jak to się mówi, ale już zostawiłem, nie, nie męczyłem się z tym bardziej. Z przodu i z tyłu wymalowane są światła, ich akurat nie robiłem ja, dałem je mojej dziewczynie do wymalowania, no i uważam, że wyszły świetnie, ten tył szczególnie wygląda naprawdę bardzo dobrze. Będę musiał tutaj jeszcze dokleić rejestrację, no jeszcze tego nie zrobiłem. Oprócz tego Supra ma dołożony akcesoryjny wydech, fajnie to siedzi. No i lakier jest zrobiony, bardzo przyjemny, taki zielony, to jest zielony w ogóle z palety B M W.
Jak ktoś siedzi w customach, to to jest lakier B M W trzysta osiemdziesiąt sześć, tak on się nazywa po niemiecku, to nie wymówię tego za bardzo. <laughs> Ale finalnie na Suprze wyszedł naprawdę dobrze, to jest taki dosyć ciemny zielony. Może ta perła jest minimalnie za duża, ale to już wy musicie stwierdzić, czy wam się podoba, czy nie. Moim zdaniem Supra wyszła naprawdę fajnie. No a propos customów, to jak jeszcze troszeczkę się poduczę lepiej lakierowania i tak dalej, no bo nadal mam troszeczkę problemy przy malowaniu, szczególnie aerografem, wiecie, wcześniej robiłem customy puszkami, to jakoś to zawsze wychodziło, nie mówię, że było perfekcyjnie, nie? Ale przy aero mam problemy, szczególnie przy lakierze bezbarwnym, często robią mi się jakieś bąble czy coś w tym stylu, także dalej z tym kombinuję, jak to zrobić, żeby wychodziło naprawdę dobrze. No więc jak się jeszcze trochę podszkolę, będę się czuł pewniej, to oczywiście wrzucę wam jakieś poradniczki co do lakierowania, wymiana kółek w sumie już była, ale może jakieś inne rzeczy, wiecie, malowanie lamp, wymiana wydechu, coś w tym stylu. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć takiego vloga z customa. No i co? Na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!